Zostanie ci mięsko z rosołku, można to zemleć, dodać cebulki, pieprzu, troszkę soli.
No. No. To to jest, to to jest to?
To jest farsz do pyzów. To są ziemniaki ugotowane. Rozbijamy jajoczko. I teraz dajemy mąkę ziemniaczaną.
Na oko.
Na oko, wszystko na oko robimy. Jak będzie mało, dołożymy. I to wszystko mieszamy. Wyrabiamy na jednolite ciasteczko. Nie bo soliłam ziemniaki, soli się wodę. A później wodę też solę, jak kluski gotuję.
Aha, to jeszcze raz.
No trzeba wodę posolić. I takie to ciasto wkładamy tu. I teraz to na bok. To tu bierzemy farsz. Bierzemy kawałeczek. Rozciągamy sobie na rączce. Wkładamy farsz.
Ale dość sporo tego dajesz.
No bo to, żeby ci smakowało.
No to jak ty to zagnieciesz, że ci to nie wylezie bokiem?
Nie ma prawa.
A robisz to jeszcze potem na okrągło ładnie?
Tak możesz zrobić na podłużne, możesz zrobić okrągłe. Proszę, jaka pyza.
No super, piękno. Oj, sporo tej soli ładujesz.
Łyżeczka soli, troszkę oleju, żeby się nie kleiły, żeby się dobrze bawiły.
Że się nie sklejało?
I już bierzemy z talerzykiem i wrzucamy do wody. Proszę bardzo.
Jak długo to będziesz gotować?
Wypłyną na wierzch, chwilę się pogotują, już są dobre.
Jeszcze?
Jeszcze chwilę, minutkę jeszcze już.
To po czym poznajesz?
Ja nie poznaję, tak na oko to wszystko robię. To jest wszystko na oko robione. Jak trochę wypłynie, to trzeba...
To ci się w ogóle nie trzymasz żadnych receptur?
Nie, sama z głowy se to robię.
To ile tam w ręce masz, to tyle bierzesz?
Tyle, ile mi się do garści zmieści, tyle ładuję. <laughs> Miara jest w ręce. Ja nigdy nie robię tak, żebym według, wiesz, przepisu. Ja nie jestem przepisowa. Skwareczki z cebuleczką.
To jest dla Hanusi, tak?
To jest dla Hanusi.
No ale one są mięciutkie.
To muszą być mięciutkie, bo to jest sam mąka ziemniaczana, żadnej innej mąki, żeby nie były twarde ciasto.
Rozumiem.